Polak, Niemiec i Rusek lecieli samolotem przez Afrykę. W pewnym momencie zabrakło im paliwa, jednak jakimś cudem udało im się wylądować. Pech w tym, że wylądowali w samym środku Sahary. Wysiedli z samolotu i zaczynają iść przed siebie. Idą tak już kilka godzin, wyczerpani do reszty, a znikąd pomocy. W pewnej chwili dostrzegają wielbłąda dwugarbnego. To cud! Krzyknęli i zaczynają biec co sił. Dobiegają do zwierzęcia, Polak szybciutko wskakuje na pierwszego garba, Niemiec na drugiego, a Rusek z pytaniem, a ja gdzie? Na to Niemiec siedzący z tyłu podnosi ogon wielbłąda do góry i mówi, a ty Sasza do kabiny. Pewien Czech kazał przynieść Polakowi, Niemcowi i Ruskowi coś ostrego. Pierwszy przyszedł Rusek i przyniósł kosę. Czech kazał mu się tym ogolić. Drugi przyszedł Polak i przyniósł brzytwę. Czech na to, ogol się ta brzytwą. Polak się ogolił i zaczął się śmiać. Z czego się tak śmiejesz? Bo Niemiec jedzie kombajnem. Jadą przez Syberię Polak, Rusek, Anglik i Francuz. Nagle zaatakowały ich wilki. No, to trzeba kogoś wyrzucić. Zatem wyrzucili Anglika. Wilki się najadły, ale za godzinę znowu to samo. Wyrzucili Francuza. Po kolejnej godzinie wilki wracają. Rusek w tym momencie wyciągnął kałacha i wymłócił wszystkie wilki. Polak pyta, to po co ich wyrzuciliśmy? Na to Rusek wyciąga flaszkę i mówi, no, coś ty? Litra na czterech. Niemiec, Rusek i Polak zginęli w wypadku samochodowym. Idą do nieba. W bramie wita ich święty Piotr i mówi, że aby wejść do raju muszą przyprowadzić najlepszy pojazd ze swojego kraju. Więc ruszyli. Pierwszy syrenką przyjechał Polak, a święty Piotr kazał mu ją rozwalić. Kopnął raz w samochód i syrenka się rozleciała. Święty Piotr mówi, około możesz wejść do raju. I Polak wszedł do raju. Czeka w bramie na innych. Jedzie Niemiec Mercedesem. Kopie w niego, kopie i nic. Wziął deskę i wali nią. Po godzinie Mercedes się rozleciał, a święty Piotr mówi, około możesz wejść do raju. Stanął obok Polaka, patrzą w dal i śmieją się. Święty Piotr pyta ich, czemu się śmiejecie? Bo Rusek jedzie czołgiem. Jechali pociągiem Polak, Niemiec i Rusek. Założyli się o to, kto jest szybszym złodziejem. Niemiec mówi, dajcie mi dwadzieścia sekund i zgaście światło. Po dwudziestu sekundach zapalają, niby nic się nie zmieniło, a tu nagle Niemiec oddaje im zegarki. Rusek mówi, dajcie mi dziesięć sekund i zgaście światło. Po dziesięciu sekundach zapalają, niby nic się nie zmieniło, a tu nagle Rusek oddaje im kalesony. Polak mówi, dajcie mi pięć sekund i zgaście światło.
Po pięciu sekundach zapalają, niby nic się nie zmieniło, a tu nagle wchodzi konduktor i mówi, panowie, koniec jazdy, ktoś nam tory podpierdolił. Polak, Niemiec i Rusek zagubili się na pustyni bez jedzenia. Postanowili, że każdy z nich co tydzień odda coś z siebie do jedzenia, żeby mogli przeżyć. Pierwszy Niemiec postanowił oddać nogę. Jedli nogę przez tydzień i kolej Ruska. Rusek postanowił oddać rękę, więc przez następny tydzień jedli rękę. Na trzeci tydzień przyszła kolej na Polaka. Polak myśli i myśli i ściąga spodnie. Niemiec ucieszony mówi, o, w końcu zjem paróweczki śląskie. Polak na to, nie, nie. Po jogurciku i spać. Polak, Rusek i Niemiec spotkali diabła. Diabeł chciał zabrać ich do piekła. Jednak w wyniku negocjacji pomiędzy nimi stanęło na tym, że wszyscy trzej mają założyć sklep, w którym będzie wszystko. Po roku diabeł zjawi się u każdego z nich i tego, który nie spełni tego warunku, weźmie ze sobą. Zjawia się u Niemca, patrzy, a on prowadzi prawdziwe centrum handlowe. Dobra Niemiec. Potrzebuję jakiejś seksi bielizny dla mojej żony. Niemiec prowadzi go na stoisko z bielizną. Wybieraj co chcesz. Diabeł wybrał i mówi, potrzebuję też prawdziwego czołgu dla mojego syna. Niemiec prowadzi go na podwórze do stoiska z militariami. Wybierz sobie. Wezmę ten. Chcę jeszcze kupić nic. Niemiec nie miał nic i diabeł zabrał go ze sobą. Poszli do Ruska. Sytuacja się powtarza, Rusek też nie miał nic, wobec tego wszyscy trzej poszli do Polaka. I znowu ta sama sytuacja. Seksi bielizna, czołg. Na pytanie diabła o nic Polak prowadzi go do piwnicy, gasi światło i pyta się diabła. Diabeł, widzisz coś? Nic. To bierz dwa kilo i spadaj. Diabeł kazał przynieść Polakowi, Ruskowi i Niemcowi po jednym zwierzęciu. Polak przyniósł psa i diabeł kazał mu go zgwałcić. Rusek przyniósł niedźwiedzia, gwałci go, płacze i się śmieje. Diabeł się go pyta, dlaczego płaczesz? Bo mnie boli. A dlaczego się śmiejesz? Bo Niemiec idzie z jeżem. Diabeł kazał przynieść Polakowi, Niemcowi i Ruskowi wodę. Polak przyniósł szklankę wody, Niemiec wiadro, a Ruska jeszcze nie było. Diabeł kazał im to wypić. Polak jednym łykiem wypił wodę. Niemiec pije, pije. W końcu płacze i śmieje się. Diabeł pyta Niemca, czemu płaczesz? Bo nie mogę wypić wody. A dlaczego się śmiejesz? Bo